Hej, witajcie, to ja znowu, kurde, Blaszka. Dzisiaj gramy Sport Champions no, 2, bo Oliwia chciała bardzo. Także Oliwia, skoro chciałaś, to od razu zostaw lajka, subskrypcję, co nie, kurde, z tą, z Kingą. No, light. Gramy. Kręgle, później będziemy grali w narty, w boks, w tenisa i w golfa. <laughs> W golfa to będzie beka moim zdaniem. No ale dobra. Gramy tutaj szybko 10 rund. I strike. Tu, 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 tu. O, wy sobie jaja robicie. Dobra, jak to zrobić, żeby to zbić? No i git to jest majonez! Nie widać mnie, bo postawiłbym gdzieś indziej, ale wtedy nie widać ekranu, nie? Nie wiem, czego gram sam, no ale dobra. Powinienem przeciwko komuś. No ale skoro sam gram, no to okej. Nie będę się denerwował. I znaczy sparl. Grajmy. I pam! Puch! No, no. Strike, dziękuję bardzo. Tutaj jestem bardzo, widać, dobry w tą grę, a nie grałem w nią ponad za 3 miesiące. O, strike drugi, podwójnie. I potrójnie. Mam to wyćwiczone. O, teraz już nie będzie. Słabo, słabo. W każdym bądź razie, jakbym tak rzucał w prawdziwym życiu, to... Dobra, spiral mamy. Jak widać, wszystkie kręgle. Na razie żeśmy strącili i strike! Nie wiem, jak ja tak podkręcam kulą, ale git jest majonez. No i dobra. To już może być nasz koniec. O nie, dobra, udało się. Nie jest to gra prosta, to trzeba po prostu umieć ręką ruszać. Dobra. No i mamy strajka, proszę państwa. I strike. Dziękuję bardzo. Mam plus jeden rzut.
Aaaa, prawie mieliśmy tego strajka. O, dobra, udało się wszystkie kręgi zbić. You win, motherfucker. No właśnie, to tak, że się cieszyliśmy. 225 punktów. Spróbujmy to pobić, kurde, ale innym razem. W drugim odcineczku. No, także git. W drugim odcinku będzie git. Jak będzie drugi odcinek. <laughs> Ale jak ktoś będzie chciał, to będzie. Dobra, a, jeszcze łuk jest. To nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, box. No to się trochę pofajtujemy, kurde. Żebyśmy wzięli drugiego pada. A dobra, nie chcę się. Będzie Patryczek, kurde, pach, pach. I gościa nie ma, leży na deskach. O, garda. O, pu, pach, w brzuch go. Bułę mu w ryj. Garda, garda. Pach mu. Puch. Może ta garda jakaś normalna. No, daj, lutuj. Pa. Patrz ty, pa, pa. Kurde! Leżymy na dyskach. Wstawaj, wstawaj, nic ci nie jest. Po ryju nie dostałeś. O, tutaj. O, koniec rundy, dobra. Gramy dalej. Lutuj, Janek! Lutuj! Dobra, tutaj krytycznie trochę mamy.
Ale dostał bułę w ryj. Pu, pu. Jeb go na deski. Poszedł. Leżysz, gnoju. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wstał, ledwo. Pach mu w ryj. Pu, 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 pu. Patrz gościa, leży, leży, leży na deskach. W ryja. Teraz już chyba leży, knockout. Knockout. No, kończ to. Dobrze ci radzę, nie wstawaj. O nie. Koniec rundy. Gramy dalej. Pa! Wyobrażam sobie. A, knockout! Proszę państwa. Tutaj siła, masa, nie? Kurde. Wygraliśmy. Dziękuję bardzo. Tutaj żeśmy przegrali. Na deskach żeśmy trochę polecieli, ale późniejśmy go dobili. Chciałem poznać rywala, co nie? Knockout. W każdym bądź razie. Kadra Polski, kurdy. Jak widać, jest trochę wysoki. Dobra, łucznictwo. To jest bardzo fajny tryb. Nie, może jakiś inny tryb. Losowo, o. Losowo nie będzie. O, sorry. Po obiedzie jestem. Kurde, a ja się tutaj tak rzucam. I w ogóle. I w ogóle sobie truję głowę. Ładowanie. Dobra. Na krytej strzelnicy masz nieskończonej strzelaj celów. Podbij rekord, zanim upłynie czas. Jak to się brało? A, tak, dobra. Tak, o. Mamy stówkę.
Go lekko wyprzedziłem. Dobra, wygraliśmy. Yeah! Yes! Wygrałem rundę! Yes! Sorry. <laughs> Się trochę odbija. W łbie. No ale tak bywa. Dobra, ile mam nagrania? 9 minut luz. Jeszcze zdążymy skończyć to łucznictwo. Yeah. Wygrałem. O! Nie ma! O ty dziadu, to z góry też są? Co jest? Wygrałem! Tu, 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 tu! Myślę jeszcze nagrać dzisiaj odcinek z WRC. Czy na pewno? Nie. Grajmy dalej. Się ładuje.